Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry. Jest rano. Bardzo rano.
Jest rano, umówiliśmy się na zwiedzanie, patrzenie, oglądanie pewnego mieszkania.
Mieszkania. Słuchajcie, przypadek, znaczy przypadek, nie przypadek, no Duke nam pomaga tak naprawdę, tak?
Mhm.
Bo byliśmy u niego przez przypadek, że przez przypadek to jest taki, żeśmy go spotkali po prostu i powiedzieli mu, że mamy problemy z mieszkaniem. No to on nam mówi, to tam tutaj ma do wynajęcia.
Mm.
Co prawda to już jest standard tutaj lokalny, ale i cena jest bardzo lokalna, bo jak obejrzymy, to później wam powiemy, ile to ma kosztować i cena jest śmieszna.
Mm. Za momencik się zobaczymy. No to spotkaliśmy się z dziewczynami, jadą przed nami właśnie, a tak patrzymy, że my w tej okolicy jeszcze nie byliśmy. Także nawet, nawet zwiedzanie z samego rana nam się udaje. O kurde. No to jesteśmy. Chałupka parterowa. Już się, już się pokazujemy za momencik.
No dobrze, ja przejąłem kamerę w tej chwili. Okolica jest dosyć dzika zupełnie, ale tak jak mówiliśmy, to już jest klimat zupełnie lokalny. Proszę bardzo, mamy taką chałupkę, do której wchodzimy. O, jakby nie patrzeć, to jest to. No i zobaczymy, co tutaj w środku jest, czego nie ma, jak to wygląda. Mówię, tu ludzie mieszkają. E, słuchajcie. No nie jest to na pewno luksus, to nawet nie ma o czym mówić, ale nam się podoba Phu Quoc bardzo. A właściwie, czy my tu chcemy, no w tamtym domu spędzamy dużo czasu w środku, a teraz, teraz wchodzimy. Proszę bardzo, tu mamy na dzień dobry takie malutkie podwóreczko, tak to nazwijmy. Tutaj wchodzimy do, a, do środka. Pierwsze co widzę, to internet jest. Tak.
O!
No i o.
<laughs>
I słuchajcie, co ja widzę, to jest tak, jest takie pomieszczenie, które, a to jest wszystko nowo, nowo zbudowane, niestety puste i niewyposażone, proszę bardzo. Jest to dosyć wysokie. Pierwsze co widzę, to tak, klimatyzacji nie ma. No dobra, klimy nie ma, ale teraz jest chłodno. O! O!
Takie jest.
Tu mamy taką rzeczułkę, no trochę zaśmieconą. Ale w cieniu można, można posiedzieć sobie.
Czy jest tutaj ciepła woda?
I zobaczyć, co tutaj jest. No mówię, krzesełko jakieś postawić, jest jakaś pompa do wody, nie wiem dlaczego, nie wiem po co, nie wiem jak.
No. O.
Ja sobie wejdę teraz, ja sobie wejdę teraz tutaj. Co my tu mamy? Tu mamy toaletę. O, no toaleta, prysznic. Już widzę, że jest e, zimna woda tylko, tak? To jest pierwsza rzecz, którą widzę.
Zimna woda, no. No właśnie tak liczyłam na to, że...
To jest internet. E, co my dalej mamy? No i mamy dwa puste pokoje, ale to są pokoje ciemne. Nie. Trochę dusi od farby. Kwestia przewietrzenia, chociaż jak tu wietrzyć w ciemnym pokoju, słuchajcie. Numer chyba polega na tym, że gdyby to było na dłuższy czas, to ja bym, ja bym nie narzekał, ale tutaj, tutaj nic nie ma.
No.
Tu po prostu nic nie ma, a nam na miesiąc czasu się nie opłaca inwestować chyba.
Hmm.
To jest takie pierwsze moje odczucie. My musimy to przemyśleć, bo wiesz, można kupić jakieś materace, jakąś pościel, jakieś coś tam, ale nie wiem, czy nam się opłaca to inwestować na, na miesiąc.
No. Hmm. To brać. No. No.
Miejsce jest fajne,
No i, i ciepłej wody nie ma.
ale mówię, brak ciepłej wody i brak, e, brak mebli po prostu myślę, że dyskredytuje to, to miejsce.
Hmm.
Takie jest moje zdanie na ten temat.
No, no.
E, słuchajcie, to miejsce to jest lokalna cena. Ktoś nam chce wynająć za trzy miliony dongów. I powiem Wam tak, gdyby to miało być na dłużej, to nie wiem, czy bym się nie zdecydował, nie poinwestował i jakbyśmy na przykład na rok wynajmowali, tak? Bo to można i kupić, wiecie, klimatyzatory i coś tam, coś tam, wiecie, a cena jest zupełnie symboliczna po prostu.
No to wracamy. Jedziemy teraz ogarnąć jakieś śniadanie i zastanowić się nad tym wszystkim. Dla mnie chyba największy problem to jest właśnie y, brak ciepłej wody.
Co, co tutaj ona pokazywała?
No nie wiem. Że możemy tamtędy? O co chodzi? Nie wiem.
A my i tak jedziemy w prawo.
Chociaż mówię, no okolica jest bardzo ładna i ma taki swój urok, no ale
Znaczy wiesz, gdyby to było gdzieś tutaj już, to w ogóle byłoby.
no to by było jeszcze fajniej. No mówię, okolica taka, a te domy na bogato też idą, nie?
O, tu na grubo bogato idą. No.
Tak wywnioskowaliśmy, że panie muszą rozmawiać coś między sobą i gestykulują rączkami. A my się zastanawiamy, czy ona nam każe gdzieś skręcić, czy popatrzeć gdzieś. Chciałam Państwu przedstawić tego oto młodzieńca. Jest to syn pana Grubcia. Przedstaw się pięknie. Przedstaw się piękny. Ale ty jesteś cudowna, jak mogę do ciebie bliziutko podejść. O, o, szybko, uciekaj. No pewnie, że uciekaj, ale nie do środka. Idź sobie na zewnątrz, idź. No idź sobie na zewnątrz. Takiego mamy jednego, który już jest duży, a ten jest chyba jego syn albo córka. Widzę pokrewieństwo. Straszliwie, straszliwe jest. Ten sam układ. A coś złapał chyba. Ten sam układ yy, szczęki, bo to wszystko widzę dokładnie z bliska. No już się tutaj schowasz, wrożek? No chodzi tutaj, chodzi, pewnie. Jakieś owady łapie. Taki głodomor. Gdzie ty jesteś? Tu jest. A już uciekł, schował się.
Kolejny film zmontowany. Właśnie się dla Was generuje. A Ewa? Ewa zabrała się za kolejną sałatkę, bo żeśmy tą jedną zjedli i, i mało nam się wydało, prawda, kochana?
Mhm. Mamy już teraz wszystko i groszek. <laughs>
Groszek i wszystko, także już niedługo, już za momencik sałatka w garze będzie się kręcić.
I mamy jeszcze ogórki kiszone, bo wcześniej nie wiedzieli, co to są ogórki kiszone.
Mm.
Albo udawali.
A nie, mieliśmy konserwowe jakieś.
Mieliśmy, ale sama znalazłam, bo pani powiedziała, że oni nie mają ani konserwowych, ani kiszonych. Więc poszłam sama szukać i znalazłam dwa ostatnie słoiki.
A dzisiaj mamy większy, tak?
Mm, dzisiaj mamy większy.
I lepsze.
Ale mam jaki tasak mam, nie? Fajny.
No, do obierania idealne, kochanie.
Marchewka do tasaka. Mm, pięknie. Sałatka zrobiona, a nasz pan magik nas zaprosił do siebie, więc jedziemy, zabieramy jakieś dobroci. Mamy tutaj bułę. Zaraz zrobimy jeszcze jakieś zakupy po drodze i pojedziemy do niego. Stwierdził, że bardzo miło nam, znaczy bardzo miło jemu będzie nas gościć u siebie i mamy zamiar, żeby on przyszedł do nas jutro. Zobaczymy, jak to się wszystko tam potoczy. Rumak już czeka. Oczywiście płatki róż przed nami leżą. Pogoda jest bardzo ładna, jest lekki wietrzyk. Um, wietrzyk? Wiaterek.
Dwa miliony.
Widzę, że ruch się zrobił jak na Marszałkowskiej w Warszawie. Tam jedzie pan z liśćmi przyczepionymi do skutera. Widać, nie widać? Może widać, a może nie widać.
No to jesteśmy na miejscu i widzę taką kolekcję kaktusów. Każdy kaktus jest inny. Chyba tutaj mieszkają miłośnicy małych kaktusików. Widać, nie wiem, czy teraz zobaczymy, bo to jest trochę słońca, cienia. O, może w ten sposób. Takie różne. Ktoś tutaj naprawdę ma upodobania, żeby, żeby kaktusy hodować. Ten jest fajny, wygląda jak poduszka. Każdy listek jest taki pełny. Śliczne. No i kolejne tutaj mamy jeszcze. Tak jak widać, są, już się ludzie zbierają, zaraz zobaczymy, czy można coś nagrać, czy nie, bo też nie chcę nagrywać ludzi y, zupełnie obcych. No, na razie się póki co zachwycam kaktusami. No to pogadaj z kotem, jak nie masz z kim. O, pewnie, patrz jak przyszedł do ciebie. Przyjaciel. Takich przyjaciół tutaj dużo mamy, no. Chodź tutaj, pewnie piękny jesteś. Taki bielutki, jejku, buziaka chciał dać. Trzymaj. Trzymaj, takiego buziaka chciał dać.
Ja zagadałem, a Ewa mi kota śmignęła.
No, no pewnie, no ktoś musi. No, tak pewnie, że ktoś musi takiego kota zabrać, tak?
Białasa.
No, fajny jest. Miał. No pewnie, chodź jeszcze, chodź. Podrapiemy, chodź pod ogonek. Tak? No chodź.
No to jak widzicie, dojechaliśmy już do naszego znajomego. Tu jest cała, tu jest cała załoga, która siedzi i właśnie będziemy mieli lunch. Nie wiemy nawet, co to jest. To jest jakaś zupa z kwiatów. Oczywiście poznajcie wszystkich ludzi, to są znajomi, rodzina, proszę bardzo. Ewa też się, ja też się dołączę, proszę bardzo, żeby nie było. Mm. No i tak właśnie spędzamy dzisiejszy dzień. Zostaliśmy zaproszeni na prawdziwy wietnamski lunch. Co wy na to? No to pierwsze koty za płoty. Właśnie jedliśmy tamto.
Co nazywa się?
I... Zoj. Zoj, czyli dżdżownica jakaś morska. No cóż mogę powiedzieć? Zjedliśmy, nie wiedzieliśmy. Pokaz zdjęć.
To jest.
To jest właśnie to, co jedliśmy.
Đây, lấy cái ghế
Wow.
Sasung, nazywane też morskimi dżdżownicami, to niezwykłe stworzenia żyjące głęboko w piachu na wietnamskich plażach. Choć wygląd mają dość wymagający, to w Wietnamie są uważane za prawdziwy przysmak. Najczęściej się je suszy i dodaje do bulionów, zwłaszcza do zupy pho, bo dają mocny smak umami. Na północy Wietnamu smaży się je z czosnkiem albo grilluje jako przekąskę. Zbieranie sasung jest trudne, a ich ilość maleje, więc to delikates rzadki i bardzo ceniony. Najlepsze suszone sasung potrafią kosztować nawet cztery do pięciu milionów dongów za kilogram.
Może lepiej, że nie wiedzieliśmy.
No, może lepiej, że nie wiedzieliśmy, jak to jedliśmy. Teraz już za późno. Słuchajcie, wjeżdżają jakieś nowe dania. Nie mam pojęcia, co to jest. Zobaczcie, jest coś takiego.
I to się nazywa
Co to jest?
Rice paper.
Rice paper. Rice paper. Papier ryżowy.
Z, chyba to jest z,
I co się z tym robi?
No to są właśnie te papier ryżowy.
No.
A to jest, co to jest? Aha. A.
Em ăn mẫu, em ăn không? No, no, no. Ờ, em làm mẫu đấy, em làm mẫu.
Nie mam pojęcia, co to jest w ogóle.
Em ăn bằng tay.
Oczywiście.
Em mẫu, người ta biết. You eat, you eat same her.
Okej.
Yeah, okay.
A, tak to się je, dobra.
Slow motion. Yeah.
Slow motion, dobra, teraz wiemy, jak to się je, no to zaraz bierzesz coś,
Từ thôi.
Kładziesz.
nakła- tak, zakładasz.
A, a na, na wierzchu. To chyba to mi się wydaje.
No, wcinaj, wcinaj. Ewuniu, am.
Phơi xương ăn với bơ với Mà nhai nó hơi bỏ miệng nhưng mà nó
Good? You like it?
Very good.
Không, cái này không phải phơi xương.
It's basically
No dobra, teraz moja kolej. Jeszcze nie wiem, co jest grane, ale widzę, że zaczęli pompować balony. Nie mam zielonego pojęcia, co tu się będzie działo, ale jak się będzie działo coś ciekawego, to na pewno wam pokażemy.
Chiếc nào? Chiếc này hay chiếc nhỏ này?
Giá trị không?
Không.
Ừ, không được.
Em mới là người giá trị.
A, jest pierścionek.
Chứ cái nhẫn đâu giá trị bằng em đâu.
Ok.
Ring of diamond.
Mắt. Miếng lại.
<laughs> Đề nghị đồng chí nha.
Từ từ. Bây giờ này. Nhìn kỹ, bây giờ anh sẽ đặt nó vô đây. Em cầm cho em cái đồ đủ. Em đẩy vô mặt. Không, ý là em đẩy vô mặt. Đẩy vô đầu này, từ từ. Từ từ. Được chưa? Xong chưa? Em, em cầm đầu này mà. Ok, sai quá. Ok.
Một hai. Yeah, yeah, yeah. Ok, one more, one more, one more, one more.
One more.
One more. Cầm này, cái này cầm cầm này, cầm này. Nè, no.
No.
No đi.
Đi.
Cho anh xin
Xin hay là mượn chứ anh nói cái kiểu xin mượn là sao?
Yes.
Thuốc cũng đéo có chứ.
À.
Đề nghị đồng chí thuyết minh ngồi im nha. Đồng chí thuyết minh người ta bị quýu.
Anh sẽ
No. Papierek.
Tôi nhận mấy mượn quà.
Có đâu, hai không mười chín tới giờ đó.
à, em nhìn cái này. Anh sẽ copy cái này, nhưng mà không biết giống hay không.
Này thấy khác khác rồi ơi.
Không biết giống hay không sao. Bây giờ toán đối với mình đó. Cầm
Đây không có thuốc, không biết đốt.
để mình này
Để ngay giữa màn hình cho quay phim.
Đủ à.
Oh!
rồi đưa tay về. Ok.
Rồi, mở lại chiếc này nha.
Cái này là tặng bằng nhiệt điệu.
Rồi.
Ơi, vừa luôn.
Hey!
Vừa luôn.
Well done. To były oświadczyny.
Honey.
Honey.
Kiss, kiss me.
Honey.
Kiss, kiss.
Honey, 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 honey.
Niesamowite. O Boże. No to teraz za przewodnikami jedziemy sobie na plażę. Tam podobnież jest plaża, która będzie tylko dla nas. Więc jedziemy sobie. Za nami skuter jeden, przed nami jeden skuter. Część załogi odpadło, ponieważ wzywały obowiązki. A my jedziemy. Jesteśmy w tym miejscu, w którym byliśmy kiedyś na zachodzie słońca, czyli jakieś kilka dni temu. Boże, jak trzęsie. O, patrz. Kierunkowskaz włączony na lewo, ale na lewo skręcać nie zamierzają. Jak widać, miejsce turystyczne. A my jedziemy dalej. No, no to nie, to tutaj byśmy nie trafili chyba. No to już jesteśmy coraz bliżej. Jesteśmy w takim oto miejscu, tuż nad samym morzem. Rzeczywiście tylko chyba dla tubylców. No to idziemy przez gąszcza.
No tu byśmy nie dotarli.
No tutaj byśmy na pewno nie dotarli. Mamy muzykę z tyłu. No miejsce naprawdę fajne. Piękne trawy, jest morze.
No, a ta miejscówka, I like this one.
No to tu byśmy nie dotarli.
No, tutaj byśmy nie dotarli, absolutnie nie. No i oczom naszym ukazało się takie oto miejsce. Plaża, trochę piasku, trochę kamieni, piękne słońce, no super po prostu. No i w drugą stronę już pokazuję, jak to jest, jak to, jak to wszystko wygląda, ale wygląda naprawdę super. No mówię, tutaj na pewno byśmy nie trafili bez naszych przewodników. Także jesteśmy bardzo, bardzo wdzięczni. No to słuchajcie, jesteśmy w kolejnym miejscu. Miejscówka znowu nad morzem. Już pokazuję, gdzie jesteśmy. No zobaczcie, jakie widoki. No przecież to jest cudowne, prawda? Jesteśmy w świątyni jakiejś z, z, z naszym znajomym. Zaraz może nam coś więcej powie i przetłumaczę na nasz. Czyli reasumując,
Re, reasumując, no to tutaj jest jakieś miejsce pamięci, gdzie jakiegoś generała zabili, przynajmniej tak zrozumiałem. I, a właściwie jego żonę, bo, bo on zmarł w Ha Tien, a, a, a ją zabili Amerykanie tutaj po prostu i to jest jakieś...
a ona zmarła tutaj, tak? Takie miejsce.
Nie, nie do końca wiem, nie, wiesz, no przy tym angielskim nie do końca zrozumiałem po prostu, co on chciał nam przekazać, ale, ale to jest takie miejsce pamięci na pewno.
Mhm. Już pokazujemy. Miejsce jest. Tutaj mamy kilka takich miejsc. Właśnie zaraz w budyneczku, gdzie tak, zaraz dopytamy dokładnie, o co chodzi.
Takich budynków, takich miejsc, gdzie można spędzić czas.
Mamy przed sobą potężne drzewo, które wygląda naprawdę bardzo, bardzo zacnie.
A tam masz,
No i widoki mają, ma, mamy naprawdę cudowne właśnie przy tym zachodzie słońca. Pięknie słoneczko się odbija od wody i daje cudowne efekty. Mamy tutaj takie miejsce pamięci. Tutaj, jak widać, wszyscy przychodzą się modlić, składają znicze. Nie znicze, tylko palą kadzidełka, modlą się. Właśnie mamy przed sobą panią, która w tej chwili modli się do ołtarza.
See đây uh, which
No czyli tak, czyli jesteśmy w miejscu, gdzie y,
upamiętniają pamięć głównej żony tego generała, która była pierwszą żoną, ona też działała w ruchu oporu. Trochę ta historia jest skomplikowana, także ciężko ją prze-, przekazać, ale jest to na pewno ważna postać dla Wietnamczyków. No nie, Ciężko mi porównać do, do, kogo, do kogo na przykład z naszej historii, no ciężko mi porównać.
Mhm. Tutaj mamy postać właśnie jej męża. Żona zmarła, czyli żona tego bohatera, który jest tutaj przedstawiony, zmarła i to w ruchu oporu, ale też są różne, są różne źródła.
Ale ona też działała, myszko, w ruchu oporu i coś tam walczyła z Francuzami.
Jedni mówią, że zmarła podczas porodu, a inni mówią, że zmarła podczas walk. Tutaj mamy kapliczkę z Matką Boską.
No chyba nie z Matką Boską, kochanie.
A tutaj mamy kapliczkę, Alana tutaj z boku. No i piękny zachód słońca. Słuchajcie, naprawdę, no co by nie mówić, no zachody słońca są tutaj naprawdę bardzo, bardzo urocze. Mamy naszych ludzi ze sobą. No i mówię, tak sobie spędzamy czas. Bardzo miło nam to się zrobiło, jeżeli, jeśli, kiedy nas zaprosili na, na, na wspólny obiad, na wspólną właśnie wycieczkę nad, nad morze, zachód słońca, no i oglądanie właśnie tej świątyni. Także jesteśmy bardzo wdzięczni. No i mamy kolejny zachód słońca. Słoneczko bardzo piękne, mówię, rzucające taką poświatę na, na wodę, na morze. Statki gdzieś w oddali. No mówię, takie, aż się po prostu łezka wokół kręci. Takie rozrzewnienie się zaczyna. A ja siedzę i patrzę na to piękne słońce, które jest naprawdę, naprawdę cudowne. I już go pokazuję. I patrzcie Państwo, jest co pozazdrościć, co? Jeszcze chwila, moment i za chwilę zniknie nam. Jeszcze zacznie zachodzić powolutku za, za chmureczki, za horyzont i zniknie zupełnie. A ziemia, tak sobie siedzę teraz na tych stopniach. Ziemia jest tak nagrzana, że cudownie grzeje. Fajnie. Miejscówkę mamy fajną też. Jest na po co popatrzeć. Woda się przelewa przez skałki, a my sobie siedzimy.